tvPodkarpacie.pl.
Kiedy w 2011 roku w meczu Pucharu Świata Mężczyzn reprezentacja Polski prowadziła w tie-breaku z Rosją 14-9, kibice biało-czerwonych zacierali ręce, ciesząc się ze zwycięstwa swojej drużyny. Rosjanie zdobyli się jednak na szaleńczą pogoń i ostatecznie wygrali seta 17-15. O tym, że w siatkówce nie ma bezpiecznej przewagi, przekonali się również siatkarze TSV Cellfast, którzy w meczu piątej kolejki drugiej ligi grali na wyjeździe z MKS-em Andrychów. Po czterech partiach na tablicy wyników był remis 2-2. Ostatniego seta zdecydowanie lepiej rozpoczęli Sanoczanie, a po kilku minutach dominacji prowadzili już 14-6. To, co stało się później, przeszło najśmielsze oczekiwania kibiców z Andrychowa. Gospodarze odrobili stratę i w grze na przewagi zapewnili sobie zwycięstwo w partii i w całym meczu 3-2. Lider rozgrywek doznał pierwszej porażki w sezonie.
Odwróciły się role tym razem. My w paru meczach wcześniejszych też wyciągaliśmy w trudnych momentach to ten wynik. Na pewno bardzo ciężko nam się grało. Tutaj te pierwsze trzy sety to naprawdę walka z samym sobą. Tutaj mieliśmy problemy i w przyjęciu, i w rozegraniu. Ciężki tydzień za nami, jeżeli chodzi o treningi, bo tutaj nie mieliśmy możliwości trenować się z rozgrywającymi dwoma, bo tutaj jeden miał kontuzję. Natomiast na pewno to nas nie usprawiedliwia. Zagraliśmy słabe spotkanie.
To nie jest tak, że nam się udało dogonić Sanok. Sanok popełnił zbyt dużo błędów własnych. Nie wiem, niektórzy zawodnicy chyba pomyśleli, że ten mecz się sam wygra.
Ja w swojej karierze wszystkie tiebreaki, które prowadziłem 10-5, przegrałem i które przegrywałem 10-5, wygrałem, więc ja może od tego stanu będę liczył, ale powiem szczerze, że przy stanie 14-6 no nie wierzyłem, że uda się, aczkolwiek Sanok nam podał rękę, bo tyle błędów oni zaczęli, to co zaczęli wyczyniać, to jest skandal, no bo naprawdę stwierdzili chyba, że mamy boisko ciut mniejsze jak w Sanoku, więc <laughs> naprawdę wystarczyło troszkę pomyślunku i prawdopodobnie się mecz zakończył szybciej. Ale cóż, taka jest siatkówka nieprzewidywalna, graliśmy do końca, po tych dwóch, trzech punktach żeśmy uwierzyli w wygraną, no i wygraliśmy.
Tyle brakowało, żebyś to dzisiejsze wejście, ten występ, ten mecz wspominał tylko w superlatywach.
No albo jeszcze mniej brakowało, to fakt. Jednej akcji. I cóż więcej powiedzieć? No tak, no zabrakło bardzo mało, naprawdę. Jedna akcja i... Gratulacje dla chłopaków, no bo zagrali do końca z Andrychowa, oczywiście dla przeciwników. I nie wstrzymał tam chłopak ręki na zagrywce, także gratulacje i punkty dla nich.
Prezent sprawiony na 45. urodziny. Po takim tiebreaku no tylko się cieszyć.
Tak, najważniejsze, że chłopcy się przełamali, grali bardzo dobre spotkanie.
Na pewno z bardzo klasowym rywalem i z tego można się cieszyć, że na własnej sali przełamali się i myślę, że pomalutku będziemy kroczyć do góry tabeli.
Taki zastrzyk motywacji dla całej drużyny po takim zwycięstwie z liderem?
No tak, no to chodzi też o pracę na treningach, na pewno będzie to wyglądało troszkę lepiej, luźniej, mniejszy stres i ta praca na pewno pójdzie do góry.
Mieli problem z grą na wyjazdach, tak? Te wyjazdy im nie służyły. Tutaj wykorzystują atuty własnej hali, to jej specyfikę, także brawa dla nich i widać, że dobrze się w niej czują. Także faktycznie no, są mocni, to jest plus i wiedzieliśmy, że będzie ciężko tutaj grać.
Nie pamiętam szczerze, żeby tutaj jakiś zespół 3-0 wygrał. Naprawdę ciężki, ciężki rywal i tutaj dzisiaj nie udało nam się niestety wywieźć trzech czy dwóch punktów, no to na pewno boli. Natomiast z drugiej strony można się cieszyć z tego jednego punktu, bo po tych dwóch setach, trzech pierwszych to nie wyglądało za dobrze wszystko.
Każdy wychodzi po to, żeby wygrać z liderem, żeby pokazać się jak najlepiej. Każdy wie, że Sanok jest mocną, jest zespołem robionym praktycznie na awans, więc każdy będzie chciał udowodnić, że pokazać się najlepiej z najlepszej strony, bo naprawdę dzisiaj chyba zagraliśmy jeden z najlepszych spotkań w ogóle w tym sezonie, łącznie nawet ze sparingowymi jakimś tamkolwiek, więc pod tym względem naprawdę zagraliśmy bardzo bez zawody, ale fakt faktem, że kibice dopisali, mogło im się to podobać, bo naprawdę na pewno w Sanoku ludzie też oglądali, więc myślę, że sportowo mecz poza tym czwartym setem, który można by wyciąć, mógł się podobać.
Tutaj nikt na pewno nie będzie robił jakiejś tragedii. Na pewno zanalizujemy tutaj te błędy, które popełniliśmy, wyciągniemy wnioski odpowiednie. Mamy 2 tygodnie teraz, żeby dobrze przygotować się do następnego meczu i na pewno tak zrobimy.
Mimo przegranej Sanoczanie utrzymali status lidera rozgrywek. Kolejny mecz ligowy TSV zagra przed własną publicznością w niedzielę 9 listopada z Płomieniem Sosnowiec.
tvPodkarpacie.pl.